No, jedziemy, jedziemy i podaj mu, podaj. No, co ty się tak mieszasz? No co ty masz Messi napisane na koszulce? No nie zdejmuj, nie sprawdzaj teraz, no.
Ty, rozwiązuję taki quiz o zwierzętach.
A co można wygrać?
Bon do Lidla.
A co to jest bondolidla? Będziemy na czymś grać?
Bon do Lidla.
Będziemy na czymś grać?
Dobra, nieważne. Czarne zwierzę na 4 litery.
Kota!
No to zwierzę to jest kot.
No a co robisz z kotem?
<laughs> Biorę i tak kręcę, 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 kręcę. Stawiam na dywanie i on tak idzie w lewo. <laughs> W prawo.
No dobra. Co normalna osoba robi z kotem?
No nie wiem, no głaszczę.
Co się głaszcze?
Kota. Tak jest, dobra. Ptak domowy?
Indoor.
Nie no, daj mi skończyć. Ptak domowy, który nie mieszka w domu.
Indoor, który nie mieszka w domu. Czyli jeżeli w domu to jest indoor, to będzie outdoor.
Tak jest. Stado dzikich zwierząt?
Studenci na juwenaliach.
Czym pokryta jest skóra rekina?
Jezu, nawet tego nie wiesz.
No nie wiem.
No to wyobraź sobie rekina.
No wyobrażam sobie.
No to czym jest pokryta jego skóra?
No nie wiem.
No wodą!
Dobra, dobra, panowie, zmiana na szczęście na ławce jest człowiek, który zmieni oblicze polskiego futbolu. Gdzie jest nowy? Co?
No nie wiem, no gdzieś pobiegł.
Jak gdzieś pobiegł? Przecież jest mecz, no.
Trenerze, z nim się w ogóle nie da dogadać.
Ty nowy, gdzie ty jesteś? Halo, no, gdzie ty pobiegłeś? No,
Hakuna Matata.
gdzie ty byłeś? No, gdzie byłeś, no?
Hakuna Matata.
Naturalizowany.
Nie kuźwa z Kielc, no. To oczywiście, no, że naturalizowany, no.
Tak? To skąd my go wzięliśmy?
Znaczy pochodzi z Afryki, ale ostatnio grał w tym, co się z nosem kojarzy.
Z nosem.
No.
Kozienice.
Gdzie kozienice, co się robi w nosie, no?
Się w nosie, się dłubie się w nosie. No, to jest Dubaj!
Nie Dubaj, Katar!
No tak, <laughs> jak masz katar, to nie dubaj.
Dobra. Słuchajcie panowie, macie tutaj słownik, bo jakby, jak zauważyliście, on nie bardzo po polsku, także...
O, Polsko!
A to kibice go nauczyli.
O, kibice! PZPN, PZPN, umbalala PZPN.
To ja już chyba wiem, co znaczy umbalala.
Panie trenerze, jak on jest z Afryki, to czemu nie jest biały?
To jest bardzo proste, bo ma polskie korzenie, no.
Ta, polskie korzenie. Jego dziadek zjadł misjonarza z Polski.
Jego babka była Polką.
I pozwoliła zeżreć polskiego księdza?
Poznali się na wymianie studenckiej.
Ta, pewnie. Wymienili babkę na dzidę.
Przepraszam cię bardzo, ale to jest bardzo poważna sprawa. W tamtych czasach w jego ojczyźnie upadał rząd, no.
O wow.
No.
Co, gałąź się złamała?
Ja nie wiem, skąd was tyle rasizmu i ksenofobii, naprawdę, no.
Nie, no to są takie żarciki, no.
Żarty, no, no.
A jak on w ogóle ma na imię?
Ma słownik, to się zapyta, jak ma na imię. Się pytał na imię.
No już patrzę, no, imię. Mbele.
Słuchaj, bo nie będziesz wiedział, no.
Tomek.
Słuchaj, Tomeczek, sprawa jest taka, wchodź na boisko, rozumiesz i tak, i wchodź na lewe skrzydło, szukaj mi tam jakieś skrzydło, dobra, nie ma czasu, Tomek, kurę kojarzysz? Kura.
Kurwa,
Mówi, że kurę kojarzy.
No, to kura ma dwa skrzydła, nie? I tak tutaj ma, nie? A tutaj... Smutna kura, no kura, ko.
Ko, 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 euro spoko. Laseczki z Polski. Stara lejara. Dobre.
Nie, Tomek, kura, z dziobem, kura, kura.
Kurwa. A, kurwa, to tak. One mnie nauczyły.
Dobra, poczekaj tutaj, znalazłeś to skrzydło, no.
Proszę.
Chłopie, ty w ogóle umiesz czytać? No.
Ono bardzo śmieszne.
No.
Ja akurat jestem wybitnie oczytany. Ja na przykład w szkole to byłem gimbusem.
To szkoda, że tym gimbusem tylko do czwartej klasy dojechałeś. Stoisz na przystanku i mokniesz, no, no.
Nie rozumiem.
Boże, widzisz i nie grzmisz, no, no, no.
Co?
O, panie Gimbusie, z czego to był cytat, no, no.
No z czego to?
No z czego to był?
No to był ten, no, Kochanowski albo Rej.
<laughs> Ogniem i mieczem, no.
No, czyli Rej.
Chłopie, Rej to na przykład Polacy nie gęsi, a swój język mają, no.
O, gęsi! Taś, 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 ziarno.
Trenerze, łatwiej było, jak mnie trener zapytał z czegoś, co czytałem.
Co, dzieci z Bullerbyn?
Dalej.
O psie, który jeździł koleją?
To jakiś popieprzony.
To Doberman.
A.
Dobermany są tacy.
Bo może coś z literatury pięknej, nie wiem, Dżuma, o, Dżuma, Dżuma, no, no.
Dżuma, tak, Dżuma, ta ekranizację widziałem, no.
Ta, no.
Jumanji.
Wiecie, wy z literatury nic, a nie wiem, czy wiecie, że już Mickiewicz o was pisał.
No i proszę bardzo.
No.
Dziady! Chłopie, jak nie wiesz, jak jest skrzydło, to znać, jak jest strona, jak jest, no.
Już tu proszę bardzo, strona. Tywa.
O.
O, tywa!
Tywa, no.
No, Tomeczek, dobrze, słuchaj, wchodzisz na boisko, rozumiesz tak, jest prawa tywa i lewa tywa.
Tywa to tak, no. No, no. Lewa. Lewa tywa? No! One mi zrobiły! Kurwa!
Tomek, nie, Tomek, no, no, no.
A, no, lewa tywa!
Tomeczek, no, no, nie, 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 ty nie rozumiesz, to, słuchaj, idź się przebrać, dobra? Change your this clothes to the, powiedz mu, że się poszedł przebrać.
Idź się przebrać.
Kolega gimbusem jedzie.
No, tylko gumę złapał.
No, no.
A, <laughs> słownik. Bardzo strój Togo.
O, Togo!
No, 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 oj, proszę bardzo, i skończyło się, no, i przegraliśmy.
No, szok.
Normalnie nie spodziewałem się.
Stała się rzecz niesamowita wręcz.
Przepraszam was bardzo, ale te 3 dni mamy następny sparring i powiem wam jeszcze jedno. Wy będziecie siedzieć dokładnie w tych samych miejscach, a on wychodzi w pierwszym składzie i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Macie go nauczyć hymnu, no!
O, hymna! One mnie nauczyły!
Co?
Mój ojciec Makumba być królem wioski!